Co się tak patrzysz? <laughs> Bardzo, bardzo polski. Coś jeszcze chciałeś dodać?
Już teraz nic.
<laughs> Ogólnie jest jeszcze jedna sprawa, którą będę wam musiała wyjaśnić. No, w sumie to może nie ja, tylko Killer. Mój aktualny statyw to French Press. Hej, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj trochę pomarudzę, ok? Ja nie marudzę za często, a może inaczej. Na kanale za często <laughs> nie marudzę, ale właśnie wróciłam z Targetu. Musiałam się wybrać na zakupy. Nie zgadniecie po co. Nagrywam od roku, a to jest mój trzeci Joby. Trzeci. Czy to jest dobry rozmiar? To jest na kilogram. Wiecie, ile to kosztuje? W Targecie $70, a na Amazonie 43. Ale na szczęście tutaj bardzo często w różnych sklepach można robić price match, czyli na telefonie pokazujecie po prostu cenę u konkurencji i oni wyrównują tą cenę po prostu. Dlatego zapłaciłam 43 plus podatek, czyli tam prawie $50. W Polsce pewnie już od dawna macie takie rzeczy. Domyślam się, nie wiem. Zapytacie, po co kupuję kolejny raz to samo, skoro się psuje? No bo nie ma nic lepszego na rynku. Ja potrzebuję coś, co jest bardzo elastyczne i utrzyma dużą wagę. No, utrzymuje wagę na pół roku właśnie. Na pół roku mniej więcej. W każdym razie nowy statyw mam i chyba zły. Także rewelacja. Dzisiaj jedziemy do Wisconsin, jedziemy tam na weekend, jest piątek, prawdopodobnie w niedzielę wieczorem będziemy wyjeżdżać, tak podejrzewam. Jedziemy z Killerem i z Agnieszką, których prawdopodobnie poznacie. Znaczy Killera już nie możecie nie kojarzyć Killera. <laughs> Jedziemy do Devil's Head. Jest to praktycznie taki ostatni weekend na deskę, myślę, bo zaczyna się robić już naprawdę ciepło. Z tego, co widzieliśmy na takich kamerach na żywo, bo można sprawdzić, to ludzie jeszcze sobie tam jeżdżą. Wydaje się, że jest w miarę taka przyjemna pogoda i jest śnieg, więc <laughs> jest śnieg, więc to jest najważniejsze. Killer właśnie załatwił nam cały sprzęt, jaki potrzebowaliśmy, bo my praktycznie nie mamy nic. Pozbyliśmy się naszych desek, butów, Całego sprzętu do snowboardu pozbyliśmy się właśnie jak się wyprowadzaliśmy z mieszkania i nie było szansy, żeby to zabrać ze sobą. Ale na szczęście mamy cały sprzęt. Ja tylko sobie dokupiłam jeszcze rękawiczki, bo to była jedyna rzecz, której mi brakowało. Za 4 godziny wyjeżdżamy, także ja robię lunch. Musimy się spakować i ja muszę jeszcze skończyć film i dodać go na jutro. Dzisiaj jest piątek, jutro sobota, jutro musi wyjść film. Muszę przygotować jeszcze posty i to chyba tyle. Dobra. Jemy i bierzemy się do roboty. Głodny?
Bardzo głodny.
Start it up. Także film się renderuje, a ja muszę iść się pakować i chyba będę musiała jechać do sklepu, oddać ten statyw i kupić nowy. Więc tak, spakowałam, no nie wszystko, tylko ciuchy w sumie i trochę kosmetyków. Jeszcze pewnie będziemy brać prysznic. Jeszcze muszę na pewno cały sprzęt spakować, laptopa i matę. W każdym razie jadę szybko do Best Buy'a po ten obiekt, nie po obiektyw, <laughs> po statyw, tak, spieszę się i nie wiem, co gadam. Dobra, także Best Buy, mam nadzieję jak najszybciej, jest za 10 trzecia, o czwartej mamy wyjechać. Jestem z powrotem. Ten statyw, czyli na 3 kilo, kosztował w Best Buyu $50, a w Targecie ten na 1 kilogram kosztował $70. Nie mam pytań. Jest ręczniki na morsowanie. Przegięcie, ile mamy rzeczy.
Ja wiem właśnie.
Tu są nasze ciuchy, tam są ręczniki i klapki na morsowanie. Tam jest co w plecaku? Laptopy, dron.
Tak.
A tu co jest? Kurtka.
Jedziemy na 2 dni.
<laughs>
Łatwiej było autobus wziąć cały.
Ej, naprawdę.
Okej. Jedziemy do Killera teraz. Jesteśmy już w drodze, jest za 15 piąta, mieliśmy być na piątą, więc troszeczkę się spóźnimy, ale myślę, że nikt się nie obrazi, bo Killer się zawsze spóźnia, więc... <laughs> Żartuję. Nie, w sumie nie żartuję. Jedziemy właśnie do Killera. Chwilę przed wyjazdem dzwoniła do mnie Aga, żeby powiedzieć, że jutro tam w Devil's Head ma być 60 stopni Fahrenheita, co jest 16 stopni Celsjusza, 15,5 z tego, co właśnie sprawdzałam. I to jest bardzo, bardzo wiosna już. <laughs> Także... A to był bardzo, bardzo polski.
Ale dzwoniła tam, ale Aga tam dzwoniła i mówiła, że śnieg robią.
Tak, Aga dzwoniła. Będą dośnieżać, także jutro na 100% będzie wszystko chodzić, a w niedzielę na 90%. Ale jest to już na pewno ostatni weekend, zakończenie sezonu, także fajnie. Tak jak wam wspominałam, my jedziemy do Devil's Head w Wisconsin.
Tak, bo Devil's Head to jest taka lepsza górka u nas w okolicy, bo w okolicy Chicago nie ma praktycznie, no nie ma gór, nie ma nic, jest płasko i jest to 2,5 godziny jazdy, no prawie 3.
No 3 tam, 2,5, 3, coś takiego.
I jest to taka okej górka.
Tak, no to nie można porównywać, to nie są jakieś nie wiadomo jakie zjazdy, to są takie podstawowe stoki.
Najlepiej to polecieć do Colorado albo do Utah.
Jak już chce się tak na poważnie pojeździć, jak ktoś umie i lubi, to Colorado i Utah tutaj jest najbardziej polecana. Przepiękne stoki. My wprawdzie nie byliśmy, my byliśmy tam tylko w lato, ale podobno jest naprawdę szał.
W lecie.
Co w lecie?
Byliśmy w lecie, a nie w lato.
A nie w lato? Dobra, także jedziemy do Killera, będziemy u niego za jakieś 15 minut i jest jedna sytuacja, którą Killer musi wam wytłumaczyć, o ile będzie miał na to ochotę.
Tego się nie da wytłumaczyć.
Tego się nie da wytłumaczyć, ale czuję się w obowiązku przed wami, że to trzeba wytłumaczyć. Jeśli będziecie musieli zobaczyć to, to musicie dostać do tego wytłumaczenia. Zrozumiecie, jak zobaczycie.
<laughs> Jak zobaczyć.
<laughs> To jest ta sytuacja, którą musimy wam wytłumaczyć.
Jezu, ona wygląda
Rosie, co ci się stało?
jak panczur. Stop.
Moi ludzie oczekują odpowiedzi.
Wyjaśnień.
To znaczy?
Co się stało, Rosie?
O!
<laughs> Sytuacja jest taka, że Rosie to jest Sheepadoodle, to jest rasa Sheepadoodle i ona wymaga czesania codziennie. Prawie, nie? Codziennie?
Tak. I była czesana prawie codziennie.
Prawie. <laughs> Nie, ogólnie wydarzyło się tak, że zrobiły jej się takie kołtuny od obroży tutaj, tak?
Od obroży. Od łańcuszka, dokładnie.
Wokół szyi. No i Killer próbował różnych sposobów, żeby ją uratować, żeby rozczesać te kołtuny.
Jednym z nich
<laughs> Było.
pół butelki oleju kuchennego orzechowego.
Tak, Killer gdzieś wyczytał, że olej może ułatwić rozczesanie tych dreadów, bo to się zrobiły prawie takie dready, nie? Kołtuny.
Dokładnie.
A ostatecznie skończyło się na tym, że była tak tłusta, że po 3 kąpielach, tak?
Po 3 kąpielach dalej była tłusta.
<laughs> Dlatego teraz wygląda jak wygląda. No stało się, ale dalej jest tak samo szczęśliwa, więc wszystko jest w porządku.
Dobra.
Jesteśmy prawie gotowi, spakowani. Jeszcze tylko zabierzemy Agę. Nie możemy o Adze zapomnieć. I jedziemy w drogę, ruszamy. Zimno się robi, tak nieprzyjemnie.
Przynieśli dary.
Hej Aga. Właśnie przyjechaliśmy do największego Culversa na świecie i mam dość. To nie jest największy?
Nie, to nie.
Wiedziałam, że właśnie to nie tu. Ja mam dość Culversa już.
Następny jest. A ja nie.
Ile można jeść Culversa?
Lerwy nam.
Thank you.
Na razie śniegu nie widać.
Ej no, nie ma grama śniegu.
No.
<laughs>
Kiedy braliśmy, to nie byliśmy.
Mamy najwięcej kasy.
Agnieszka stawia.
Dobra, Aga zapłaci.
Tak, ale żeby później...
Ogólnie to nie widzieliśmy ani grama śniegu po drodze. Piszesz to auto? Śniegu brak, ale mamy plan B w razie czego. Tylko że naszym planem B było morsowanie. Tylko nie wiem, czy nie będzie za ciepło nawet na morsowanie. Więc mamy też plan C. Hajkowanie.
Na stoku jest śnieg. Pojeździmy.
O, tutaj?
Yes, please.
No.
Dzień dobry, moi drodzy. Najlepsze światło jest w łazience, wszędzie indziej jest tragiczne, ale to nic. Postanowiłam, że będę wzorową youtuberką i zrobię wam room tour. Nawet przestawię mikrofon, żeby był profesjonalny dźwięk. Co wy na to? Słyszycie różnicę? Wejście do pokoju. No i po lewej. Pierwsza sprawa. Łazienka. Nie, nie łazienka. Zlew w sumie tylko. Ręczniki tutaj są. Wieszak. Tu jest siatka na pranie. Kosz. Łazienka. Robię room tour. No, na pewno nie jest to pięciogwiazdkowy hotel. Są dwa łóżka, to jest chyba rozmiar queen. Tak wygląda. Tu jest lodówka, jakieś półeczki, telewizorek, ekspres do kawy, kawa, moja torba, stół, ogrzewanie, które bardzo mocno grzeje, okno, ja i znowu ja. <laughs> A tu mamy takie tajemnicze przejście do killerów dwóch. <laughs> Naprawdę to przejście było zablokowane tutaj tą lodówką, ale killer przestawił to, przemienił to na swoją scenę i teraz mamy do siebie dostęp, więc tak naprawdę mamy taki apartament, można by powiedzieć. Ile kosztowały te pokoje?
Milion dolarów. To jest najbardziej znane wisconsynowe piwo i wszyscy je uwielbiają. Jest naprawdę smaczne. Jeśli chodzi o ceny, to za dwie noce zapłaciliśmy za te dwie noce 240 dolarów, z czego stówka to jest depozyt. Bez zwrotu oczywiście depozyt. A jeśli chodzi o stoki, to karnet na cały dzień kosztuje 70 dolarów, a na pół dnia 40 dolarów.
Organiczna.
Mało mi się jak to. Zdrówko.
Zdrówko.
Dzień dobry, witam Was w drugi dzień. Nastąpiła drastyczna zmiana planów. Mianowicie mam cały sprzęt na snowboard, deskę i buty. I właśnie byliśmy wypożyczyć narty dla Agnieszki. I stwierdziłam, że ja też spróbuję nart. Ostatnio jeździłam, specjalnie napisałam do mojej przyjaciółki, żeby mi przypomniała, bo ja jak zwykle nie pamiętam takich rzeczy. I napisała mi, że ostatnio jeździłyśmy na nartach 9 lat temu. Jestem przerażona, ale podekscytowana jednocześnie. Narty mam, mam buty, mam kijki, mam wszystko, jestem gotowa. Już zobaczymy, jak to będzie. Jak będzie fajnie, to będę jeździć na nartach, a może sobie w połowie dnia zmienię na deskę, zobaczymy, nie wiem.
I want to break free.
Jak tam gotowy?
Safety first.
Ubieramy się i idziemy. Na razie jest dosyć chłodno, ale jest przepiękne słoneczko. Jak widzicie, poraża mnie. No i co?
Tomek, chcesz tak?
Idziemy.
A o ty, bo ja jestem niepoczytalny. Bo tutaj ten kijek mnie denerwuje, wiesz?
Mamy to! Poczekaj, poczekaj, nagram tylko.
Ja nie mam jakiej tego
A jak mam ci poprawić?
Ej, do przodu może ją pchaj.
Ej, to się dziewczyna musi rozciągać. <laughs> Ej, no co gość pojechał.
Do przodu ją pchaj.
Ej, to... Beautiful.
No. I mamy muzę.
Dobra.
Let's go.
Ja mówię, jeszcze coś kupię, bo...
Jedziemy na ten, na przerwę.
No, Tomek, ważne nogi, nisko nogi.
Ja myślę, że dobrze.
Normalnie, bo później nie będzie co użyć. Jak?
Robimy właśnie kiełbaski, jest tak gorąco, że chyba się zaraz rozbierzemy do
Majtek.
spodenki. Ja mam spodenki, przemyślałam to.
No.
Ja myślę, że teraz fajnie by było pójść na ten basen.